Prosto. Musi, pamiętaj, im prościej, tym prawdziwiej.
Dobra. Czego chcesz, człowieku?
Nie graj.
Słuchać historii. No wiem, wiem, bo zapomniałam,
Nie graj. Aha. <laughs>
że mam powiedzieć człowieku jeszcze.
Nie szkodzi. Jak nie powiesz człowieku, ale lepiej, żebyś to powiedziała mimochodem, niż żebyś zagrała, tak? Bo teraz było, czego chcesz? Przypomniałam sobie, aha, zapomniałam słowo, człowieku. I wtedy ten człowiek robi się strasznie ważny. <laughs> Spróbujmy.
No i czego chcesz, człowieku? Słuchać historii, która jest we mnie? Nie trawi jej już tyle lat.
Zmniejsz.
Dlatego ciągle boli. Ciąży. Kamień w brzuchu. Będę mówiła od początku. Ja sama nie wiem, jak to się stało i kto jest jego ojcem. No, wielu ich było. Zaciągnął mnie tam taki jeden siłą. A ich szef stał nad nimi i zagrzewał do ataku. Mocniej, głębiej, niech poczuje.
Daria, jak mówisz o gwałcie, mów bez emocji. Mocniej, głębiej, niech poczuje, niech nie zadziera nosa. To było tak straszne, że teraz, bo jak mówisz mocniej, głębiej, tak do mnie mówił, to czujesz jeszcze, walczysz jeszcze. A ty już nie walczysz, nie masz siły mówić o tym bólu. Mocniej, głębiej, niech poczuje, niech nie zadziera nosa. Zagrzewał ich do walki. Tak wyglądał gwałt. Będzie to bardziej przejmujące.
I zagrzewał, i zagrzewał do ataku mocniej i głębiej. Niech, po, niech poczuje. I niech, może jeszcze raz.
Nie szkodzi?
I zagrzewał,
Hmm?
i zagrzewał do ataku mocniej i głębiej. Niech wypluje z siebie. Boże, co ja mówię? Tak.
Tak.
I zagrzewał do ataku mocniej i głębiej. Niech wypluje z siebie ten wysoko podniesiony nos. Myślał, że nimi gardzę. Nieprawda. Ja tylko umierałam. Tak. Chciałam założyć rodzinę, mieć męża, dzieci. Jak każda dziewczyna. Teraz nie ma tamtej dziewczyny. Nie mam żadnych praw. A nie jestem już nastolatką. Nie jestem żoną ani wdową. Nikim. Popatrz na mnie. Sucha skóra i kości.
Samej siebie nie mogę znieść. Nie ma mnie. Kogo nie ma. Nic nie ma. Tylko on jest. On jest tu cały czas. Patrzę na niego każdego ranka i żałuję. Żałuję, że go nie usunęłam. Zaraz po tamtym wiele dziewczyn w obozie dla ocalonych usuwało. I ja jednego wieczoru zdecydowałam, że zrobię to jutro. O, ale we śnie usłyszałam głos. Chcesz zabić dziecko? No to zrezygnowałam. Urodziłam. Ale jak powiedziałam, teraz gorzko tego żałuję. Bóg mnie oszukał, bo życie nie zwycięża śmierci. A te, które w nocy przed aborcją nie miały głupich snów, mogły potem wrócić do normalnego życia. Wyjść za mąż, mieć dzieci, które kochają. A ja? Ja nie kocham tego dziecka. Patrzę na nie i widzę tamtych. No i nie ma ulgi, bo on tu ciągle jest, jak zadra jakaś. Chcę, żeby umarł. Nie pyta o ojca. Od razu go nauczyłam, żeby nie pytał. Miał dwa lata.
Teraz, tak, teraz ta nienawiść może wychodzić z ciebie. Mhm.
Od razu go nauczyłam, żeby nie pytał. Miał dwa lata, kiedy po raz pierwszy powiedział tata. Strzeliłam go buzię bez żadnego namysłu. No i skutkuje do dzisiaj. Gdybym go teraz zabiła, poszłabym do więzienia. Może tam znalazłabym spokój. Co o tym myślisz, człowieku?
Super.
Tak?
Proszę.
Dobrze, że pani nagrała.
Tak, tak. A ta końcówka, może tam znalazłabym spokój. I tu bym mogła, mogłabyś zmienić temat. No, co o tym myślisz, człowieku, co?
O, tak, bo tu miałam takie niezaspokojenie.
Bardzo chciałeś.
Tutaj coś tak.
Tak, że tak, tak bardzo chciałeś posłuchać mojej historii, właśnie o tym marzę.
Jaka musi być w niej desperacja, nie?
Bo o tym pamiętam, jak mówiłyśmy o tym, gdybym go teraz zabiła, poszłabym teraz do więzienia, to mówiłyśmy, że to jest pęknięcie jej takie.
Tak.
Że to musi być duża przerwa, że ona pęka, że może tam znalazłaby spokój, tak.
Tak. Możesz zrobić tak.
No i co myślisz, biały człowieku? Bez tego biały.
No, bez biały. Wiesz co, bez tego biały, ponieważ akurat my wiemy, że to jest to historia czarnoskórej dziewczyny, a komisja, która będzie ciebie słuchała, nie będzie o tym wiedziała. Chodzi o fragment, opowieść kobiety o tym, jak żyje z tym bólem, tak? Z bólem wychowywania dziecka, który jest efektem zbiorowego gwałtu. Straszna historia, rzeczywiście, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo dobry materiał na pokazanie dwóch stron twojej osobowości.
Dwóch różnych tak.
Tak, pokazujesz szaloną dziewczynę, która chce się bawić, żyć, chce być gwiazdą w tej piosence, którą, pieśni, którą przygotowałaś i w tym tekście pokazujesz dramat dziewczyny, która żyje z brzemieniem. Super, Daria. I tu moim zdaniem będziesz bezkonkurencyjna. Moim zdaniem to będzie bardzo dobry. Teraz jestem spokojniejsza o ten casting, Daria. Z tym wyborem tekstu. Tekst zaraz sobie przypomnisz. Nawet jak ci jakieś zdanie ucieknie.
No już tak teraz tylko nawet zerkałam, nie?
Tak, że ci wskoczyło. Będzie super. Bardzo ci dziękuję. Gratuluję. Jest bardzo dobrze.
To ja dziękuję.
Naprawdę uważam, że jesteś fajnie przygotowana. Jak chcesz, jeszcze oczywiście się spotkamy, żeby to utrwalić. Ale na tą chwilę już w, w, z takim materiałem spokojnie możesz startować na ten casting i trzymam kciuki. Uważam, że masz duże szanse.
Dobra, dziękuję. To widzimy się jeszcze, nie?
No do zobaczenia. Tak, tak jest.
Poćwiczymy. To ja już jestem chętna, rezerwuję sobie panią.
Dobra, <laughs> to dużo buzi. Pa, na razie. Lecę do Olgi. <laughs> Pa, pa.
Dobra, pa, pa, dziękuję.